Sony W H tysiąc X M sześć. Słuchawki, na które czekaliśmy bardzo długo, a przynajmniej ja. Już podczas porównania poprzedników z AirPods Max w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wahałem się nad zakupem wersji X M pięć. Niestety poddałem się ekosystemowi Apple'a, pozostając tymi drugimi. Czy to była dobra decyzja? Raczej nie. Ostatnie trzy lata AirPods Max w praktyce niemal przeleżały na biurku, a ja nadal korzystałem ze swoich wysłużonych Audio-Technica A T H M siedemdziesiąt X, wspomagając się ponad trzyletnimi AirPods Pro drugiej generacji. Człowiek uczy się na błędach, a ja wnioski muszę wyciągać. Zatem zapraszam na recenzję po kilku tygodniach użytkowania tegorocznych słuchawek od Sony W H tysiąc X M sześć. Dla ułatwienia będę je nazywać szóstkami lub X M sześć. I tak na wstępie wolę zaznaczyć, że nie czuję się audiofilem, a omawiany dzisiaj rodzaj słuchawek w większości służy mi do pracy, czytaj montowania filmów, słuchania muzyki oraz sporadycznego pogrania i obejrzenia filmu na tablecie i laptopie. Zatem miejcie to z tyłu głowy, oglądając dzisiejszy materiał. Ot materiał dla człowieka od człowieka. No i nie jest to materiał sponsorowany, słuchawki dostałem na testy od Sony, a po opublikowaniu dzisiejszego materiału produkt wraca do producenta. Ja prywatnie zamówię swój model, w sumie trochę spoiler, bo wiecie, czego możecie się spodziewać po recenzji. Chyba to dobrze, odsiejemy te osoby, którym zależy na szybkiej opinii, zatem proszę, X M sześć to dla mnie wybitnie dobre słuchawki i przy moich zastosowaniach odczuwalnie lepsze od AirPods Max. Słuchawki od Apple idą na sprzedaż, ale o tym pod koniec dzisiejszego materiału. Pokrowiec i zawartość opakowania. Zacznijmy nietopowo od pokrowca. Matko, jaka to jest ogromna zmiana. Ten jest odczuwalnie mniejszy, wygodniejszy, z magnetycznym zapięciem i odczuwalnie bardziej przemyślany niż ten z poprzedniej generacji. Trzy lata na to czekałem, łatwo i prosto wyciągnąć słuchawki i przetransportować je ze sobą w odczuwalnie bardziej komfortowym case'ie. Brawo Sony, ma to ręce i nogi. Produkt jest dostępny w trzech wersjach kolorystycznych, czarnym, niebieskim i omawianym dzisiaj srebrnym, choć patrząc na kolory, ja bym je bardziej nazwał czarnym matowym, granatowym matowym oraz beżowym. Od nazewnictwo kolorów przez producenta jest wątpliwe, no ale na Boga to tylko kolor. W pudełku dostajemy słuchawki, wcześniej wspomniane etui, przewód połączeniowy audio, przewód U S B C, kartę gwarancyjną oraz podręcznik użytkownika. Bardzo spoko, szkoda tylko, że nie mamy możliwości odtwarzania muzyki poprzez podłączenie przez port U S B C. W czasach smartfonów bez jacka byłoby to złote rozwiązanie, ale z drugiej strony rozumiem to słuchawki Bluetooth z cholernie dobrymi czasami pracy działania na jednym cyklu ładowania. Wybaczam ten mankament, poza tym na ten moment osobiście uważam ten produkt jako ideał w czystej postaci. A co z projektem urządzenia?
Design i komfort. Względem modeli X M pięć jakieś tam zmiany odczuć się da. Absolutnie jestem daleki od określenia, nazwania ich zupełnie nowym projektem, ale wcale nie traktuję jako minus. Ramiona słuchawek są teraz bardziej, czy ja wiem, zawiasowe, o ile takie określenie funkcjonuje i z tego co kojarzę, seria cztery i pięć pozbyła się tego elementu, aby po dwóch generacjach wrócić do niego. Co to daje? Ano to, że w porównaniu do piątek można je złożyć, zatem tym samym zajmując znacznie mniej miejsca. Bardzo spoko. Pałąk szóstek jest też inny, bardziej płaski, dla mnie jeszcze wygodniejszy, a jednocześnie nigdy nie miałem problemów z pomyleniem stron. W sumie może dlatego, że zakodowałem w głowie, że fizyczne przyciski znajdują się na lewej stronie. Sam zacisk jest podobny, po prawej stronie mamy wygodny panel dotykowy, a i ulokowanie przycisku Active Noise Cancellation oraz parowania, z tego co pamiętam, też jest zbliżone. Waga dwieście pięćdziesiąt cztery gramy i to pierwsza rzecz, która przekonała mnie do pozbycia się Maxów. Te ważą aż trzysta osiemdziesiąt sześć i to da się odczuć, szczególnie po kilku godzinach montażu AirPodsy mocno ciążą na głowie. W przypadku Sony tego problemu nie ma. No i co ważne, Sony nie mają poprzez Bluetooth większych opóźnień. To pierwsze w pełni komfortowe słuchawki nauszne, na których montowałem bez podłączenia ich pod jacka trzy i pół milimetra. Dziwne, że Japończycy zrobili to lepiej niż Amerykanie w swoim ekosystemie, ale taka jest prawda. X M sześć to nie tylko niemal zerowe opóźnienie dla nuba, ale niesamowity komfort noszenia. Nie tylko za sprawą przemyślanego i przeprojektowanego designu, wagi, ale też użytych materiałów. Te są delikatne, przyjemne dla ucha i w przeciwieństwie do AirPods Max bardzo elastyczne. W sumie mógłbym je nosić przez cały dzień, a jedyne co mogłoby mnie irytować to pewnie w cieplejsze dni ryzyko spoconych małżowin usznych. Poza tym, jak na mój wielki łeb, ideał. Sterowanie i funkcje. Chwila dla sposobu sterowania oraz funkcji oferowanych przez producenta. O aplikacji trochę później. Na prawej muszli mamy wcześniej wspomniane dotykowe sterowanie głośnością, pauzą, przewijaniem utworów. Po lewej mamy jacka trzy i pół milimetra, przycisk włączania bądź parowania oraz zmiana trybu odtwarzania. W ramach produktu mamy masę dodatków od producenta. Technologia przekształcania stereo w dźwięk przestrzenny, tryb dla graczy E Q. Przyznaję, nie używałem, mam dedykowane słuchawki gamingowe. Wsparcie A I, redukcję szumów, genialne A N C czy chociażby połączenie wielopunktowe. Funkcja Multiprint Connecting ułatwia przełączanie się pomiędzy dwoma urządzeniami. Bardzo spoko zamiana dla fanów ekosystemu od Apple'a i używania AirPods. Tu nie ma znaczenia, czy przełączasz się z macOS na iOS, z Windowsa na Androida, montuję na macOS, dostaję telefon i rozmowa przełącza się na smartfona. Proste, przejrzyste i cholernie wygodne. Szanuję. Temat dźwięku i Active Noise Cancellation. No dobra, to teraz najważniejsze. Jak to jest z tym audio? Dużo by mówić. Z marketingowego punktu widzenia jest tego masa. sześć mikrofonów do rozmów, gdzieś tam dwanaście kolejnych mikrofonów, wsparcie Bluetooth pięć trzy, tryb kinowy, tryb transparent, czy obłędnie działające Active Noise Cancellation. Bez dwóch zdań to najlepsze A N C, z jakim kiedykolwiek miałem styczność. Córka włączyła sobie obok mnie bajkę na dole, pogłośniła, rozgłośniła, zwał jak zwał, dosyć mocno, a ja siedząc obok i montując film byłem totalnie odcięty. Ma to swoje ogromne zalety, ale na dworze to także potencjalne spore ryzyko i niebezpieczeństwo. Samo C P U Q N trzy jest według teorii siedem razy mocniejsze niż poprzednia generacja. Dla mnie w słuchawkach nie ma to większego znaczenia, dopóki wszystko działa, C P U może być nawet trzy razy słabsze. Tu właśnie ruch uliczny Active Noise Cancellation w X M sześć automatycznie przetwarza warunki otoczenia i dopasowuje wyciszenie, czytaj tłumienie do warunków, w jakich się znajdujemy. Magia i działa to świetnie. Jak brzmią rozmowy przez słuchawki? Według mnie również bardzo dobrze. Dźwięk jest czysty, przejrzysty, odczuwalnie odcinający szumy z otoczenia, a rzecz jasna więcej funkcji i tak znajdziemy w apce. Do niej przejdziemy już za chwilę. Samo audio wydobywające się ze słuchawek w mojej opinii jest wyjątkowo dobrze zbalansowane. Bas jest, choć ciężko powiedzieć, aby ten dominował. Średnie Sony są bogate, choć nie przesadne, nie ma tu zbędnej agresywności. Oczywiście wszystko jest zależne od osobistych preferencji, dlatego sugeruję pobawić się trochę equalizerem, aby dopasować dźwięk pod swoje gusta. Tu możliwości jest sporo. No i aplikacja. Na ten moment aplikację zainstalowałem na prywatnym iOS osiemnaście oraz Androidzie szesnaście. I tutaj muszę, jak na Polaka przystało, trochę popsioczyć. Serio Sony, tak ciężko jest przetłumaczyć małą i prostą aplikację na język polski? Nie wiem, być może polski jest i ja nie mogę tego znaleźć, zatem z góry przepraszam, ale ja języka polskiego nie znalazłem. Apka jest prosta, mało skomplikowana i w sumie to dobrze, bo to ma być produkt dla każdego, a Sony Connected takie właśnie jest. Pierwsza zakładka urządzenia, drugie wybieranie sceny, kolejno to dodatkowe funkcje do odkrycia oraz menu z aktualnymi wersjami i update'ami oprogramowania. Doceniam też możliwość automatycznego odczytania wiadomości w języku polskim. Siri w tym temacie nadal jest głupia. W sumie to bardzo wygodne. Skupiony na pracy jestem w stanie wyselekcjonować ważniejsze i mniej istotne powiadomienia. No dobrze, dużo tego dobrego, a jak jest z tematem baterii i długości działania? Według producenta z włączonym A N C do trzydziestu godzin, a z wyłączonym Active Noise Cancellation do czterdziestu godzin. I cóż, jestem w stanie w to uwierzyć. Oczywiście przy odpowiednich warunkach nie używałem słuchawek z zegarkiem w ręku, ale po ponad trzech tygodniach korzystania ze słuchawek ładowałem je może cztery pięć razy, a głównie, tak jak mówię, na nich montowałem. Jest odczuwalnie lepiej niż w przypadku AirPods Max, tam mam najczęściej piętnaście dwadzieścia godzin i bateria mówi mi see ya. Pomijam już fakt, że po takim czasie trzymania AirPods Max na głowie, bania mi pęka za sprawą wagi, nacisku na głowę oraz wątpliwej elastyczności. Ładowanie słuchawek zajmuje lekko ponad trzy godziny i tak podczas ładowania można nadal z nich korzystać, to szanuję. W razie taka ciekawostka od producenta, trzyminutowe ładowanie powinno dać Wam kolejne trzy godziny pracy. No i temat najważniejszy, temat ceny. Wbrew aktualnym trendom polska cena po trzech latach od premiery poprzedników nie uległa zmianie. Debiutujące z tego co pamiętam X M pięć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostało wycenione na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Po trzech latach inflacja najwidoczniej ominęła Polskę i cena pozostała niezmienna. Czy to dużo dla normalnego użytkownika?
Tak, choć myślę, że ten produkt kupi raczej bardziej świadomy klient, który wie, że X M sześć to nie są słuchawki T W S od Xiaomi za pięćdziesiąt złotych. Dlatego nie, nie będę grillować Sony za cenę. Czteroletnie AirPods Max nadal na stronie Apple kosztują dwa i pół tysiąca złotych. Produkt, który poza dodaniem portu U S B C jest w praktyce niemal tym samym urządzeniem, jakie było wydane w dwa tysiące dwudziestym czy dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I sorry, mimo mojej sporadycznej sympatii do Apple, AirPods Max pod wieloma względami są produktami słabszymi, a na pewno dużo mniej wygodnymi. Zatem podsumujmy sobie omawianego dzisiaj gościa plusami i minusami. Na minus, będąc złośliwym, brak języka polskiego w aplikacji, brak działania poprzez podłączenie portu U S B C. Co ważne, a o tym nie wspomniałem, brak A P T X H D. Osobiście nie jest to dla mnie wielki problem, pewnie dla niektórych cena, ale tak jak powiedziałem, nie dla mnie, bo rozumiem, że jest to segment raczej wyższy klasy premium. Na plus, absurdalnie doskonałe A N C, doskonały dźwięk przestrzenny, bardzo dobra jakość połączeń, jakość wykonania oraz wygoda użytkowania, wreszcie case taki, jaki powinien być od dawna, bardzo dobre i długie czasy pracy na baterii, solidna i prosta aplikacja. Jeżeli oczekujesz wysokiej klasy słuchawek premium, masz do przeznaczenia około dwa tysiące złotych na słuchawki, koniecznie spojrzyj na ten model. Polecam z całego serca i na domiar moich słów sprzedaję swoje AirPods Max i kupuję omawiany dzisiaj model. Dokładnie w tej samej wersji kolorystycznej. Jeżeli to dla Was za dużo, warto jest spojrzeć na poprzednią generację, ta aktualnie jest o jakieś osiemset złotych tańsza, a nadal jest, z tego co pamiętam, bardzo dobra. Zatem hashtag sprzedam AirPods Max. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany zakupem Maxów ode mnie, to napiszcie maila na nieantyfan małpa gmail kropka com. Faktury nie wystawiam, produkt jest w dobrym stanie, z pudełkiem, całym asortymentem. Mogę podrzucić też dowód zakupu, ten jest z okolicy premiery. Słuchawki były użytkowane bardzo mało, jedyne co mogę zasugerować to być może dla estetów wyczyścić lub wymienić nauszniki. Te się brudzą, to normalne i nic na to nie poradzisz. Cena z tego co patrzyłem najniższa na rynku osiemset złotych. Sam je kupiłem podczas premiery za dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, zatem tysiąc dziewięćset złotych taniej za to, że trochę je używałem, a głównie i tak leżały gdzieś tam na moim biurku. Cena raczej bez negocjacji, a z AirPods wystarczą mi już wysłużone modele Pro, bo mój nauszny osobisty idol przedstawiłem Wam podczas dzisiejszego materiału. Tyle ode mnie, moi drodzy, a jak wy zapatrujecie się na W H tysiąc X M sześć? Fajne, niefajne? Czy dwa tysiące złotych to kwota do przeżycia za wysokiej klasy słuchawki, raczej klasy premium, czy przestrzelona? Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Ktoś z Was używa czwórek, piątek, dajcie proszę znać. Dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya! A, Sony, i nie spieszcie się z odbiorem tych słuchawek. Dajcie jeszcze poużywać, bo dwa koła do wywalenia. Pozdrawiam i dziękuję za te wypasy.